Siema, z tej strony Kewo i to jest mój pierwszy odcinek, który ujawni się u mnie na kanale. No i może zacznijmy. Dzisiaj zaprezentuję wam takie coś. Yy, to, że widzicie, ale wiem, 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 że to już jest stare, bardzo, bardzo. To już jest bardzo stare. Ale jakby to powiedzieć, miałem pomysł, żeby coś zrobić, tak to kombinuję sam. Ale, no, ale no, mam nadzieję, że dzisiaj się wam to spodoba. Sobie wejdę tutaj, jak pozwolicie. Wezmę płytkę. Kurde, gdzie to? Dobra, chyba wyrzuciłem. Sorry za te rzeczy w ekwipunku. O. W, w ogóle sobie wezmę teraz wszystkie potrzebne rzeczy. No, tak serio to już nie będzie, będą wszystkie potrzebne rzeczy. Mhm. No to może zacznijmy budowę. No, no to zaczynajmy. Najpierw robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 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 Kładziemy tutaj pistony. O. Mm, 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 mm. Tak. To już jest prawie cała filozofia. Jeszcze tutaj dać tak, tak. W zasadzie to nie musicie nawet robić ten całego dachu. Jak ktoś woli. To wam pokażę bez dachu. To wcale nie musi być z dachem. Znaczy, dobra, pokażę wam z dachem. Co mi to szkodzi, jedno kilka bloków. Dajemy tu. Sorka mama. No, e, dajemy tu, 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 tu. Każdy już o tym wie. Tu, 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 tu. Wychodzimy. Dajemy tu. I mamy zrobione. Teraz już nikt nam nie wyjdzie. Nikt nie wyjdzie z tej pułapki. Hmm.
Wiem, że to jest bardzo stare, ale no, nie miałem co wymyślić. No, yy, więc taki króciutki odcinek, trzyminutowy, jak z tego co widzę. No, myślę, że już się z wami pożegnam. Ja mówię cześć. Na razie. Yy,